Słuchaj, oni chcą zrobić teledysk. Ja pierwsze co, pomyślałam oczywiście o tobie.
A nie, no super.
Więc powiedziałam im, słuchaj, że ja znam takiego super człowieka, który kręci filmy, kręci teledyski i tak dalej.
No. No. A, ale tam może samolotem czy coś, wiesz, bo to fajny, no to powiedz, super.
Więc oni się zgodzili. Tak.
No.
Wiesz, a oni śpiewają kolorowo Karaiba.
Tak? O, to tak, no Mazury, Polskie Karaiby.
Tak.
Nie, nie, dziewczyny, słuchajcie, mówmy się, że my zawsze po prostu działamy razem.
Idealnie.
To jest podstawa.
Tak, zawsze razem.
I nikt nam wtedy nie podskoczy, no.
Dawaj. To lato spędzimy z wami. Ocean szumi, kolacja pod gwiazdami. Szampan, bikini, wesołe miny. Magiczny uśmiech mojej.
Nie no, super, super.
Nie, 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 to miało być inaczej, co to jest?
Ale stop, ale dobra, ale nie, słuchajcie, no ale ja wiem, że to nie są Karaiby, ale ludzie będą myśleli, że to są po prostu Karaiby, no i dlatego, no i po prostu nieważne.
Miały być Karaiby. No, tyle kasy, tyle kasy.
Ale kasa nie, no ale co, no naprawdę, nie, o właśnie, lecimy dalej.
Wszędzie dziś pada, nawet w Dubaju. Ja odpoczywam w prawdziwym raju. To Karaiby, wyspy gorące, seksowny taniec, reggae i słońce. To lato spędzimy z wami. Ocean szumi, kolacja pod gwiazdami. Szampan, bikini, wesołe miny. Magiczny uśmiech mojej dziewczyny.
Ja dwa słówka chciałbym. No dobra, proszę, proszę usiąść.
No, dzięki, dzięki. Wie pan, panie Mariuszu, to miały być Karaiby, no a to jakoś tak nie bardzo.
Ale wie pan, ale były Karaiby, przecież Mazury to są takie polskie Karaiby. Mnie chodziło o to, o patriotyzm, że wie pan, słowo Karaiby w waszej piosence to jest tak właśnie o Mazurach, to jest po prostu o pięknie tej przyrody i tak dalej, no.
Ale panie Mariuszu, to miało być tak naprawdę, wie pan, jak na Karaibach, że no pan wie i...
Ale co, nie jest? No. Proszę pana, ja teraz to wam zorganizuję koncerty w całej Polsce. Proszę pana, wszyscy będą o was słyszeli, proszę pana, wszyscy będą śpiewali wasze piosenki, nie?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaraz zacznie się wspaniały koncert Mr. Geno, Mr. Jack. Kochani, sławni, uwielbiani. Zapraszamy na scenę.
Arriba, arriba. Reggae, reggae. Ja, ha, ha, ha. Okej. Panie, panowie, na Karaibach. Wszędzie dziś pada, nawet w Dubaju. Ja odpoczywam w prawdziwym raju. To Karaiby, wyspy gorące, Seksowny taniec.
Nie, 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 nie. Zaraz, zaraz. Ty słuchaj,
Co się dzieje?
Całkowicie co innego i co to?
Co się stało?
ale panie Mariuszu, parę
No panie Mariuszu, no.
Co?
tysięcy zapłat, co to jest?
Co?
Co to jest?
No co pan? Ale proszę pana, pan zapłacił za promocję, żeśmy wydali pieniądze, a że po prostu nikt nie przyszedł, to trudno, przyszedł tu pan.
My nie występujemy.
Miała być pełna publika.
Tak, ale my nie występujemy.
No co, no gdzie? No jest jedna osoba, nie? Proszę pana, no o to chodzi.
Jak parę tysięcy ludzi miało być.
Czapu. Ale nie, no na promocję poszło, proszę pana.
Ale chwila, chwila, chwila. Czy my występujemy przy
No ale jest człowiek, artysta
Nie, ale to poszło. Ale jeden człowiek też się...
Cicho!
prawdziwy dla jednej osoby nawet tańczy i śpiewa, no.
Ale czy my występujemy przy pustej sali?
Proszę pana, prawdziwy artysta, proszę pana, przypomina mi się pan, że Van Gogh malował obrazy, jak wszyscy, proszę pana, na niego patrzyli, on sam był.
A dlaczego pan... Ale Van Gogh, Van Gogh, a my, proszę pana...
A nie, pan nie krzyczy, nie krzycz pan, nie krzycz, bo pan oplułeś mnie, panie.
Spokój, cisza!
Panie...
Panowie, wy musicie zrozumieć, że ja robię to dla waszego dobra, no. To, że oczywiście, że ludzie nie przyszli, ale my żeśmy dawali pieniądze normalnie na promocję i tak dalej, no nikt nie przyszedł. A wiecie dlaczego? Bo nikt was nie zna. Najwięksi artyści, proszę pana, na świecie śpiewali do kotleta. Rozumie pan, do kotleta, żeby się otrzaskać z widownią, prawda, żeby nie mieć tremy, no żeby po prostu, żeby z nich wychodziło, ja jestem dla was jak agent, jak menadżer, jak ojciec, matka, ciotka w jednym, rozumiecie? No.
No ale te pieniądze, które daliśmy, to za co?
A propos pieniędzy, bo jeszcze pan miał tutaj drugą ratę, mnie, tak.
No.
Całe życie się płaci, proszę pana, całe życie.
Proszę bardzo.
A co? Co?
Super.
Starczy?
Proszę pana.
No starczy jak na to.
Wszędzie dziś pada, nawet w Dubaju. Ja odpoczywam w prawdziwym raju. To Karaiby, wyspy gorące, seksowny taniec, reggae i słońce.
To lato spędzimy z wami. Ocean szumi, kolacja pod gwiazdami. Szampan, bikini, wesołe miny. Magiczny uśmiech mojej dziewczyny.
Ale chwila, 11 tysięcy?
To lato spędzimy z wami. Ocean szumi, kolacja pod gwiazdami. Szampan, bikini, wesołe miny. Magiczny uśmiech mojej dziewczyny.
Fajna zabawa, fajna impreza. Panie Mariuszu, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Czy tak jak
Jeszcze
Tak, absolutnie.
ustaliliśmy? Wszystko okej. W porządku, w porządku.
Tak, ja to wie pan, wszystko zmontuję, tak.
Do zobaczenia!
Bardzo proszę.
Chodzi o to, żeśmy współpracowali dalej.
<laughs> Tak, no to okej, a my odlatujemy.
No, wysokich lotów. Super, tak jest, dziękuję.
Ciao. Cześć, na razie.
Reggae, reggae.